Wygląda w prezencie. Tylko nie mówcie, że to jest maska przeciętnie zrobiona do kradzieży czy do czego innego. Tylko została przysłana, jak to się mówi, z darów, to ten, żebym ja <clears throat> przeciętnie mógł sobie chodzić zimą. Bo to jest ten skórzana i tu tego. Da się <clears throat> przeciętnie zimę przeżyć. Nie powiem, że nie. Nie trzeba żadnych czapek. A tak <clears throat> przeciętnie wygląda po ubiorze, przed ubiorem. O.